Jestem w Ostrowcu, nieopodal Huty, Huty Ostrowiec. Będę z tego miejsca jechał w kolejny punkt docelowy. Tym punktem docelowym jest gdzieś po drodze znaleziony market. Po to tak naprawdę ustawiłem ten market, to jest bodaj, bodaj Kaufland, aby troszkę pojeździć po mieście, bo czegokolwiek nie wybierałem, to tak naprawdę nawigacja za każdym razem prowadziła mnie tymi samymi drogami.
Skręć w prawo.
A chciałem po prostu, żeby poprowadziła nas drogami troszkę innymi, aby w jakiś sposób robić po całym Ostrowcu yy, kółeczko. Dlatego też ten Kaufland, Kaufland gdzieś yy, w Ostrowcu, ja wam teraz tego nie powiem gdzie, po prostu yy, przeglądając nawigację zobaczyłem, jest Kaufland, kliknąłem, dałem prowadź i taka jest historia znalezienia tegoż właśnie miejsca do tego, do tego Kauflanda. Tak więc do ów Kauflanda sobie teraz jadę.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
Jeszcze nie tutaj. Chyba tam, gdzie tamto auto wyjechało, będę w prawo.
Skręć w prawo.
Są. Ulicę Sikorskiego jadę.
Za osiemset metrów skręć w lewo.
Czyli jak widać, dzięki temu, że tego Kauflanda ustawiłem, yy, udało nam się w końcu wyjechać w jakieś blokowiska, w jakieś tereny, gdzie mamy duże osiedla mieszkaniowe. Yy, gdyby nie to, no trzeba by znowu gdzieś tam yy, blisko torów, w stronę rynku. Nawigacja za każdym razem nie chciała przez blokowiska prowadzić. Trzeba było ją troszkę, troszkę w ten sposób yy, ustawiać, tak więc ocena, czy się zmieszczę wraz z pojazdem z przeciwka. Więc musiałem jechać wolniej, aby tak sobie yy, taką ocenę, aby w taki sposób, aby móc sobie ocenić tą, tą sytuację.
Skręć w lewo.
I skręcam w lewo, jestem, zwróćmy uwagę, na drodze podporządkowanej, ulica Sikorskiego.
Prawej ustępuje, lewej ustępuje, z przeciwka też nic nie ma. Zwróćmy uwagę, tutaj mamy, jadąc tą drogą, to jest ulica jedenastego listopada, mamy przejścia dla pieszych. Większość z tych przejść ma fajne wysepki. Tutaj jest niestety przejście bez takiej bardzo fajnej wysepki. E, oczywiście te wysepki, pamiętamy, powodują to, że droga w tym miejscu dzieli się nam na dwie. A więc pieszy, który tam dopiero gdzieś będzie na drugiej jezdni obok, jeszcze nie jest pieszym, któremu mamy ustępować pierwszeństwa. Jest zielone światło i chyba już widzę Kauflanda.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
I przy tym właśnie Kauflandzie będę sobie...
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
No i oczywiście parking pusty, jak to przy niedzieli.
Tam jest tutaj.
Co?
Nie, to jest.